Całe połacie.
To ile tu hektarów ten kombajn kosi?
Ten 6.
6? No, całe połacie.
Co? U siebie, nie?
Aha. A to fabrycznie malowane było? Nie.
Byłego właściciela.
To jest 90 rocznik.
Ale kłosy to ma. Jaki to jest? Nie, to jest ten nowszy.
No to jest 9.0. 71809. Nie, 803. 710. Nie, 71609 numer fabryczny. To już jest nowe.
Ale patrz.
O, i to się panu podoba już, nie?
No kurwa. I co, wraca to?
Nie używałem jeszcze.
Nie używasz?
To dopiero, kurde, dopiero skosiłem hektar. Nie.
Hektar?
Ale co? Używa się to czy nie?
Ja dopiero hektar skosiłem. Ja dopiero go ile mam? 3 tygodnie.
Trzytygodniowy kombajn. No ale to jest 9.0 rocznik, to już nie ma żartów.
Ile?
9-0 to ma taki.
Nie no, widać, że już gdzieś po przejściach jest jakiś. Tutaj osłona pękła, coś ktoś pospawał, pokrywa akumulatorów nie ma.
O. To dla ten. Oblachowania te.
Pies ładę, ja pierdol. Odpierdol się!
<laughs> Czapkę zabierze.
<laughs> Na głowę skoczył. Przed deszczem tak zakryty widzę.
Wiata w budowie.
A, no już ma nie padać, to już można prostego, nie?
Mhm.
A to dzisiaj chyba lało, co?
Dolało troszeczkę.
Bo widzę, że mokro.
Ma całkiem tu inny. Mhm. Ma całkiem co innego. Ma taki sam. Ile za niego dałeś? Dużo?
Już jest nowy rocznik, to już ponad 20 tysięcy.
Nie.
No tak.
A żeś taki wiatr dojebał pełno, tak? Tyle wiatru?
Pan
Nie za mocny?
No mocno.
pas wyszedł elegancko na tym.
Działa wszystko.
Nie no, widzę, że tutaj jest nawet
Nie no, jest
Jeszcze pas jeszcze wyjdzie.
jeszcze bardziej?
Jeszcze wyjdzie ten.
nie, nie powinien wyjść więcej.
Nie? Więcej.
Nie powinien. Ile obrotów masz?
Na 12 tysięcy, tak?
No to za dużo.
Wykręcić go można. Ten.
12 tysięcy, kurwa?
No.
Nie no, 1200 chyba.
1200 znaczy się, no.
No. Ale choć mimo to, ale...
Zobaczmy, jaki zbiorniczek. Jak lustro. Elegancki, ani nic. Rozdrabniacz, jak złoto.
A czemu tutaj słomy tak tyle masz?
Zaraz porozmawiamy.
On ma całkiem inne to sito, ty. Ale ono w ogóle powinno...
A, bo to się sito od starego kombajnu jakiegoś.
Tak, to jest od starego kombajnu. Majster, ale to sito musisz przymknąć. Nie wiem, jak czysto ty kosisz.
Jak dolne, jak przymknę, to kurde idzie dużo ziarna jeszcze raz, jak w pszenżycie na mocarnię jeszcze raz goni.
Tak? Gdzie?
No.
Podajnik kłosowy.
Jeszcze przymknąć? No.
Musi. Jakie ty czyste zboże kosisz?
No to idzie pan, przyjdzie pan, zaraz zobaczymy. Tak jak w tej chwili na tym ustawieniu, to święty pszenżyto.
Diament.
Bo tu idzie tego sito to drugie, to idzie.
Rozdrabniacz elegancki.
Ale dolne powinno być przy tego. Musisz troszeczkę go wziąć, przymknąć. To sito. Boże, jakie to zboże twoje.
Ja muszę.
To tu światło założył, kurwa.
Niektóre możemy go ten, trachnąć, zapalić.
Bizon super rocznik 1990. Elegancki.
Masz? To jest raz.
A czemu to duży wiatr?
No to duży wiatr jest, widzę, przecież jest. No. A z tyłu patrzałeś, nie wylatuje ci?
Ale czysto jest wymłócone.
Co? Z tyłu?
Suchutkie, czyściutkie.
No, sycho, no, czyściutki, duży wiatr. A obroty ile masz, dosięgają ci?
Na młotarni?
No.
Ziarno drobne, ale czyste. Nie ma co narzekać. Trochę ma owsa i jęczmienia.
Ale że ci nie łupie, jak tyle obrotów.
Nie, nie połupie chyba.
Ile obroty masz 1000, to i tak. A ja tyle nie mam na ustawione. Ja to mam 800 obrotów. Ja nie mówię, że tego, nie? No. Ale żyto to masz zajebiste to kurwa.
Czemu?
No kosztów.
No pszenżyto prawie prawie do szyi panu sięga.
Pszenżyto ma Tak, tak kurwa, takie ja pierdolę. Poważnie mówię, no. Choć wiesz co, tego ja się tobie nie dziwię.
Piękne pszenżyto.
Kurwa.
Jak?
Ale jak nie lubię żyto, to popatrz się, to
Przepiękny jest łan.
ładny jest ładny, ja nie powiem, że nie.
Jaka słoma żółciutka.
Jaka słoma jest z tego,
To na oborniku?
to nawozu żeś dał chyba, nie? A, no nawozu wiadomo, no.
Obornik zazwyczaj pod pszenicę daje.
No ale ty mówisz, że 1200
A.
No. Ale i tu
obrotów na mocarni.
Piękne pszenżyto.
w niedzielę, co rozmawialiśmy, wjechałem pierwszy raz sobie objechałem i w poniedziałek
Tu chodzi o to, rozumiesz, nie, to tak źle nie ma, no kurwa, to tu chodzi. Ale ty mówisz, że pociągłeś.
10 lat. No mam osłonę wariatora, panie Kazimierzu.
No to jest właśnie, no.
Ale chyba spęknięta, czy nie?
No nie.
Nie, nie, jest cała.
Nie, cała jest, tutaj cała jest, o, widzisz, o. No ja ci powiem, że w dobrym stanie ten kombajn, rozumiesz, jak
A zobaczy pan sprzęgło na tym. Na gardzieli, czy nie jest luźne?
o widzisz. Nie,
było.
Było, już naprawione.
o właśnie. Widzisz, a widzisz, a widzisz.
Tak latało się.
A u niego cała złość leci. Cała łoś, kurde, spadnie. No, o, ładnie tu mu chodzi. Ja nie powiem, że tego. Ja tylko zobaczę tam te... A tu blachę robiłeś sam?
Nie, to jest ta sama, tylko pod dywanikiem była rdza.
A, zamalował.
No.
Ale do końca ma cepy połączone. To musi słabo ale wymłaca. Tylko to dolne sito jakby. No jak ci nie gubi? Jak ci nie tego? No to widzisz, a tu masz. O. No to się jedna druga, no widzisz. No trochę tu ma, dlatego ci tak, dlatego on ci się nie dławi? Nie, o właśnie, to jest właśnie ten problem miałeś i dobrze zrobiłeś. Bardzo dobrze. Czekaj, o tu kurwa, jakie tu lampkę masz?
O, coś tu wychodzi.
No.
Pochodził trochę.
No. A o tu masz, o cieknie ci stąd.
Już coś.
Tu ci kapie stąd, o.
Już z rur. Zacieka.
Na to cieknie, pa tu.
Nie, to kapie z góry zbiornika. Z tej grubej rury.
O patrz, tam musisz dokręcić, patrz.
Mhm.
To...
Ten duży, o, ten duży ten, stamtąd ci kapie.
Albo tam pękła rurka.
No pękła albo trzeba dokręcić. I potem ci cieknie. A tak jest w dobrym stanie ten kombajnisko, kurwa.
Podłoga zdrowiutka, ani jednej kurde.
No. No ale jak ci ta popuści se wiatr niedużo, sito tamtego.
Trzeba popuścić wiatr, dobra. Miałem go jeszcze tak z wierzchu, bo taki był zakurzony, go miałem jeszcze go tu, kurde, obmyć, no ale nie myłem, bo szkoda było mi jego wody lać, bo on taki
Nie, on źle nie wygląda, ładnie wygląda kombajn. To jest tak jak widzę z tych bizonów, co my tam oglądamy, nie? To ten jest w dobrym stanie, takim o tak, jest najlepszym, można powiedzieć, w stanie, nie? No, takie akumulatory, takie kręci, pali, no widzisz, no. No czego? No elegancko, to nie zakładasz tego, no, ścinacza, bo ci słoma potrzebna.
Nie, pszenicę, nie, pszenicę tam ze ścinaczem ścinałem na hektar tej ozimej.
Ścinałeś? O.
Ze ścinaczem jestem zadowolony. Ładnie, kurde, ściernisko rzuci, no śladu nie ma.
Rzuci, rozwali, nie? No. No, noże dobre, dobre.
No, albo w tamtą starą miałem żukowską, ona kurde już tam przeciw noży paru brakowało, taka już była, ona kurde szarpała, tak rzucała.
Aha. Szarpała, a wyrzucała, a nie cięła. A, ten ciągnik tak jak nim. Pokaż tutaj, chodź tutaj. I też tak samo patrz, odpierdolił ten ciągnik, zobacz. Zobacz, zobacz, tu. Tu ma na zegar ciśnienie. 360, wymalowana tu jest, zobacz tego, no co ty chcesz?
No to 60.
No, że nowe opony pozakładał, tutaj zobacz, co ty. Świecaj tutaj, bo ja tu nie widzę, patrz.
No to wszystko nówka, panie Kazimierzu.
No to widzę, że nowe, no to jest oryginalne, to widzę zrobione, nie?
Nowe błotniki,
A ty masz dwie czy jedną?
Dwie.
No, dwie? Patrz, jak tu pasuje. Widzisz, tak powinno pasować, a nie takie jak to, co ja założyłem, nie?
To kiedy to było robione? W tym roku?
Nie, to było z 2 lata temu.
Aha.
I tak stoi?
Nie, jeździ. Tylko w polu nie robi, robi u wujka siano przewraca, tego słomę.
Ale no co? A tak, na zapych zapalisz i tego, tak?
Nie, na akumulator do bizona zabrany.
Aha, do bizona zabrałeś teraz, nie?
<laughs> Teraz.
A tak to chodzi, nie?
Jeszcze elektryka trzeba zrobić.
Tak samo, ja to tak samo ten żółty, co mam, tak samo też pomalowałem, też chcę pomalować, tak, nie?
No, tak by był pięknie, nie?
Tam jest kabina od niego jeszcze.
No. Gdzie tam? Aha, no to widzisz.
Trzeba ją, kurde, się za nią wziąć.
No, no, no.
Poczekajcie panowie, ja wyjadę samochodem. Będzie.
No widzisz, to jest. Daj tu to światło, zobaczę tu z tyłu.
No zaraz wyjedziemy.
Patrz, tu weź. Zapal tu, od razu zobaczę, to jest. To czy to ma? O, wałek pęknięty ma.
Nie.
No jak? Ten, co my wymieniali. Bo to nie musi tak chodzić.
No tak nie. No jest pęknięty, jest.
Pęknięty.
Jest, jest.
Tego nie widać. Daj tutaj, zaświeć to tutaj. No tu ma dobre, tu ma właśnie tu, no właśnie. No. A tu bolce.
Tu nowe gniazda eleganckie.
No bo tu nowe, tak samo ja wziąłem, że on nowe kupił, ja to stare zakładałem. A tu zobacz, widzisz, takie same zrobił, jak tu widzisz, o, i te tulejki tutaj, nie?
Mhm.
Ale wałek tu masz pęknięty. Tu, o, wiesz, o. Tutaj.
No tak, bo zasłona nie chodzi, no.
O, on pęknięty jest, no widzisz, no. Widzisz, no widzisz, no. No, to muszę kupić ja też, te nowe, wiesz, te nowe. To ile to kosztuje, nie wiesz?
To za to płaciłem stówę. Teraz wszystko podrożało.
Ta? To stówę za to płaciłeś?
No ale to dwa...
A jedno i drugie?
Nie, ten tańszy bez korbki jest. Ten 6 dych już około.
Tak? No ja właśnie muszę kurwa dać, ja mam od Zetora, wiesz. No. Nówkę tego i już. To masz dwie sześćdziesiątki, tamto mi to?
No tu kabina jest, ale to taka nie jest rur.
Nie, to jest taka, nie, ta jest całkiem inna kabina. Jak moja, całkiem inna kabina.
Ta jest uratowana przed hutą.
Nie, nie. Ta kabina?
O, aha.
Nie, ciągnik.
A ciągnik przed hutą jest.
Przed tym? A nie handlujesz ją?
Aha, to już było na nią.
Co?
To już było na nią.
Ta? No tak samo na tamtego, nie? No. A gdzie będziesz sprzedawał, nie?
A tłumika nie ma.
Jest, bo tu się kurde.
A, bo się nie mieścił tu.
Jest, stoi tutaj.
Mhm.
Do tego garażu z tłumikiem nie wchodzi.
A pompę regenerowałeś? Czy taka była?
Pompy nie, nic nie ruszałem.
Aha, tak jak była, tak jest.
Jego historia jest taka. To wam zdjęcie pokażę tutaj, jak ona wyglądała.
Kupowałeś, maskę nową kupowałeś, widzę. Siedzenie nowe, no to też kurwa.
Opony nowe są.
Tak, opony nówki. Bo ja widzę, to też kupę kasy wpierdoliłeś w niego. A, w ten sposób widzisz, o właśnie, no właśnie.
Co tam widać?
No widzisz, widać. No.
Ciągnik z pokrzyw.
No.
No to ta kabina jest, co tu stoi, nie?
No.
No.
Jest, jest.
No, tak wszystko nowe.
Elegancka robota. A to skrzypenie.
To wszystko pomalujesz, pocudujesz i...
W oryginale był 3P.
Aha, w oryginale był.
No widzisz, widzisz. Aha, a widzisz, to jest właśnie to. A. Aha, no widzisz, no.
To piaskowany był? Nie.
Nie, tak. A to...
Szczota. Szczota ma Boscha.
Ten też muszę bolec wymienić, bo też mam tutaj luz, ale tyle co on tam chodzi, to tam wiesz, widzisz. Tam w tym czerwonym, wiesz co tego robiłem, wiesz. No, widzisz. No, jeszcze tu jeszcze macie do roboty trochę, wiesz.
To się instalację trzeba.
No, instalację założyć, to założyć.
Trzeba.